Dzisiaj kilka słów o tym, jakie mity krążą o tym, w jaki sposób leczono choroby, czy jak się odnoszono do chorób w średniowieczu. Spróbujemy je troszkę zweryfikować i również porównać z czasami dzisiejszymi, bo czasami występują bardzo ciekawe analogie. W wielu popularnych publikacjach na temat średniowiecza pokutuje przekaz, iż choroby uważano za karę za grzechy i próbowano je leczyć za pomocą modlitwy i sakramentów, a także, że posługiwano się w średniowieczu czarami, gusłami, a także, że zaprzepaszczono wspaniały dorobek medycyny starożytnej, nastąpił jakiś straszliwy regres w dziedzinie medycyny. Te przekonania należy sprostować i wyjaśnić, ponieważ są splotem prawdy, mitu, czasami zwykłych kłamstw czy niezrozumienia. Po pierwsze, owszem, jak najbardziej postrzegano choroby, zwłaszcza zakaźne, jako karę doczesną za grzechy, ale w żadnym wypadku nie sprowadzano sprawy tylko do tego aspektu. Doskonale rozróżniano, czasami dużo lepiej niż współcześnie, porządki fizyczny i duchowy. I zjawisko choroby postrzegano wieloaspektowo i tak też reagowano. Walczono z objawami fizycznymi i tym zajmowali się lekarze, również zielarze, inni specjaliści, czasami znachorzy czy, czy, czy czarownice, do tego jeszcze wrócimy. Natomiast duchowymi aspektami choroby zajmowali się księża i to też byli specjaliści przecież. Nie jest więc prawdą, że leczono choroby modlitwą. Zgodnie z przekazem ewangelicznym, tutaj warto zajrzeć do historii o uzdrowieniu paralityka, zajmowano się chorym kompleksowo. W pierwszym rzędzie dbając o jego duszę i zbawienie, ale nie zaniedbując jak, w żadnym wypadku kondycji ciała i jakości jego ziemskiej egzystencji. Doskonale zdawano sobie sprawę ze skromnych środków, jakimi rozporządzano w walce z chorobami, zwłaszcza zakaźnymi. Oczywiście przywiązywano dużą wagę do, do zbawienia. W związku z tym no, liczono się z tym, że śmierć może spotkać człowieka w każdym momencie i należy przede wszystkim pomyśleć o jego zbawieniu, o jego życiu wiecznym. Jak to dzisiaj również robią ludzie wierzący. A więc modlitwa i sakramenty służyły jak najbardziej zdrowiu duszy. Natomiast zdrowiu ciała o tyle, no, postrzegano człowieka jako, jako całość i no, liczono również jak najbardziej na łaskę uzdrowienia. Nic nadzwyczajnego również w dzisiejszych czasach ludzie wierzący na tę łaskę liczą. To również zdrowie postrzegano jako, jako, jako dar Boży, jako, jako łaskę. Tak samo zresztą postrzegano wiedzę medyczną jako nie, pewien dar, do którego człowiek może swoim rozumem dojść. A więc modlitwa i sakramenty nie były traktowane jako lek na chorobę. I to trzeba jasno podkreślić. A jak się rzecz miała z gusłami, zabobonami i czarami? Hm. No oczywiście występowały, tak jak i dzisiaj występują, zawsze występowały, występują i prawdopodobnie występować będą. No nie łudźmy się, kolejki do znachorów i różnego rodzaju wiedźm obecnie są równie długie, jak były w średniowieczu. No, również w nowożytności, w starożytności, w każdej innej epoce te kolejki są takie, takie same i w gruncie rzeczy różni znachorzy, guślarze i czarownice też są tacy sami. No, zmieniła się tylko granica między tym, co jest uznawane za zabobon, a medycyną, no, jak ją nazywamy, oficjalną. Kościół oczywiście potępiał czary. Chociaż no, należy jasno podkreślić, że opowiadanie o masowym grillowaniu w średniowieczu czarownic na stosach przez inkwizycję można między bajki włożyć, ale to jest temat na zupełnie inną historię, którą być może kiedyś opowiem. Zwykli ludzie słuchali Kościoła albo i nie, zupełnie jak dzisiaj. Okultyzm po prostu jest bardzo dla ludzi atrakcyjny, bardzo do ludzi przemawia, w związku z czym ludzie uciekali się do rozmaitych praktyk magicznych, no niezależnie od tego, czy, czy byli wiernymi synami Kościoła, czy też nie. No chyba do dzisiejszego dnia pod tym względem niewiele się w gruncie rzeczy zmieniło. A tym należy zwrócić uwagę na to, że człowiek dla zdrowia, zachowania życia jest w stanie zrobić niejedno. I, i, i wydać pieniądze i poddać się dziwnym praktykom i sięgnąć również po, po okultyzm. I nie inaczej było w średniowieczu. Odnośnie zaprzepaszczenia dorobku medycyny starożytnej. No w tym wypadku można wprost powiedzieć, że to jest mit. Średniowieczna medycyna opiera, opierała się na dziełach starożytnych medyków. Uważała ich za autorytet niemal nienaruszalny i zresztą to troszkę z tego wynikało kłopotów, dlatego że przynosiło to szkodę w postaci nienaruszalności i pewnych twierdzeń lekarzy starożytnych, czy też innych uczonych i utrudniało to przyjęcie wniosków z obserwacji sprzecznych z tymi twierdzeniami. Medycyna w średniowieczu się poczyniła spore, spore postępy dzięki obserwacji, dzięki wyciąganiu wniosków, dzięki kontaktom między, międzykulturowym, bo przecież takowe też występowały.
Ale na zasadniczy przełom wiedzy co do, co do natury chorób i ich leczenia trzeba było jeszcze dosyć długo poczekać. Trzeba jednak pamiętać o tym, że gdyby nie średniowieczni lekarze, zielarze, cyrulicy, a nawet alchemicy, to na ten przełom pewnie trzeba było poczekać jeszcze dłużej, ponieważ no, ich praca to był kolejny krok na, na drodze postępu i tak należy to traktować. A więc czym w średniowieczu leczono choroby? No, z jednej strony arsenał środków był dość bogaty, a z drugiej strony w stosunku do, do naszej wiedzy no niezwykle skromny. Znano właściwości lecznicze ziół, minerałów. Większość tych właściwości potwierdziła współczesna nauka. Intuicyjnie wiedziano o potrzebie na przykład izolacji chorych, kwarantannie, to stosowano od, od, od starożytności, chociażby w przypadku trądu. Gdzieniegdzie odkrywano lecznicze właściwości wód mineralnych, znano niektóre za, za, zabiegi z zakresu fizjoterapii i fizykoterapii, umiano nastawiać stawy, umiano masaże, posługiwano się ciepłym, zimnem do leczenia, do leczenia bólu i no, te doświadczenia stopniowo się kumulowały. Ale niestety wobec chorób zakaźnych ludzie byli praktycznie bezbronni. Nie znano nawet metod ulżenia chorym w cierpieniach. Nie rozumiano mechanizmu i przyczyn epidemii, chociaż niejedną jej cechę określono trafnie dzięki obserwacji i, i intuicji. I to było niestety stanowczo za mało, więc epidemie robiły co chciały, zdarzały się bardzo często, towarzyszyły regularnie wojnom, głodowi, migracjom, rozmaitym innym okolicznościom i zabijały niezwykle demokratycznie wszystkich bez różnicy, setki i tysiące ludzi. Większość tych ofiar jest dla nas kompletnie bezimienna oczywiście, ale niektórych znamy. I właśnie o tych, o tych ofiarach, znanych ludziach, którzy padli ofiarą rozmaitych, rozmaitego rodzaju zaraz, opowiem w jednym z następnych odcinków. Dziękuję bardzo.